Cześć, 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 cześć. Siemaneczko moi drodzy, witam serdecznie. Spójrzcie. Musimy się pozbyć tych bandytów, żeby przejść dalej, żeby znaleźć nasz cel. Ależ strzał, proszę bardzo. Kolega poszedł sprawdzić, co się dzieje ze swoim przyjacielem i dostał prosto w plecy. Dwóch pokonałem. No i elegancko. Rozpoczynamy naszą przygodę. Słyszycie, prawda? Cicho, bo cicho, ale słychać. Ktoś tu jeszcze jest. Dlatego znowu ukucnąłem. Przeszukam ich i zabiorę to, co mi się przyda, lub to, co mi się nie przyda, ale sprzedać będę mógł. No i idziemy dalej. Puste butelki to nie, ziemniaki, dziękuję. Nie będę na razie gotował. Zachce mi się gotować, to się odezwę. Czosnek to na wampiry chyba dobre będzie. Kuferek, już widziałem wcześniej. O, proszę bardzo, cenne rzeczy w środku. Ale gdzie ja mam iść? Bo o, dobrze, jest tutaj przejście dalej, okej. Idziemy. Puszczmy sobie mapę i... O, kawałek drogi jest do tego Kematu. Dobrze, panie Kematu, tutaj jakiś łuk widzę myśliwski, a wezmę ze strzałami. Cała zgraja barbarzyńców. Spokojnie. Jeszcze to moje skradanie nie jest idealne. Już mnie delikatnie wykryli. No to jedziemy. Główeczka wpadła. Ach, tutaj się nie da tak łatwo.
Chyba coś słyszę.
Popełniłeś błąd. Ja cię tu z łuku tłukę. Hmm. Dobra, resztę zostawiamy. Chodźmy, chodźmy. A ty masz coś ciekawego dla mnie? Żelazny młot, złoto wezmę, za to podziękuję. Szczur. Jecie szczury? Do sera szczur w sam raz, prawda? O, dobrze, że zajrzałem za ten kamień. W tej grze opłaca się zaglądać w zakamarki, zajść z tyłu, wejść w jakieś zaułki, bo tam zawsze może czekać jakaś nagroda. Ale idziemy. Idziemy dalej. Nie traćmy czasu.
O, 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 o! Mamy kolejną ekipę. Tam na górze jakiś złowrogi złoczyńca. Ten siedzi do mnie plecami i może zacznę od niego, bo to będzie najprostszy cel póki co. Później zobaczymy. Trzymajmy kciuki. Dobra, ktoś tu idzie. To wezmę może na ciebie. Jak go zabiję na hita, to później na szybko się na tego przerzucę. Dało radę? Dało radę. O, mag! Mag też padł na hita. Ajajajajaj. Dobra. A bycie smoczym dziecięcem, dziecię, dziecięciem ma jednak plusy. Użyłem swojego magicznego krzyku i proszę bardzo, pozamiatane. Teraz nie pozostało nic innego jak przeszukać te ciała, ale nadal będę to robił na kucka, gdyż boję się, że ktoś jeszcze tutaj może być. Ile miodu? Ale będę miał sprzedawania u kupców. Tutaj jeszcze ktoś jest. Na tym stoliku tam były jakieś ciekawe rzeczy. Zaraz trzeba będzie też to zbadać. Dobrze, dobrze, dobrze. A się wzbogacę. O, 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 proszę bardzo. Naszyjnik. Złota mnóstwo. Jakieś drogocenne kamienie. Idziemy. O, mamy tutaj. Ta mi wygląda na jakąś wojowniczkę. Tu jest łucznik. Zaczynamy od ciebie. Pięknie poszło. O, tu już nie tak ładnie. Chowajmy się. O, dobra. Inwestowanie od samego początku w te umiejętności łuk łucz, łucznicze jednak procentuje. To zabijanie jest zdecydowanie łatwiejsze. Dobra, wezmę tą skórę łosia. W sumie jak zabijałem te zwierzaki, to nie brałem ich skóry. Mówię o tych jeleniach, łosiach czy, czy, czy tego typu stworkach.
Bo nie, nie jestem pewny... O, chyba, chyba lepszy łuk, cesarski łuk. Bo nie jestem pewny, czy mogę przerobić tą skórę na taką, z której mogę później coś kraftować, ale wezmę, sprawdzę, najwyżej później nie będę brał. Yy, sprawdźmy ten łuk wobec tego. On wyglądał mi na lepszy. Tu jest piętnaście, tu też piętnaście, ale ten jest porządny, czyli już yy, podbity, a ten nie. I, i waży mniej. I cenniejszy jest. Dobra, to używamy teraz tego. Okej. No dobra. I gdzie ja mam dalej iść? Powiedzcie mi, moi drodzy. Duży worek. Tutaj to będą same jakieś takie pożywienia. Nie będę tego wszystkiego sprawdzał. Dobra, idziemy. Tędy chyba. To tędy wchodziłem? Nie. Tamtędy. Dobra, to idziemy. Przykucnijmy, skradajmy się. O, a tu zabiłem. A, bo to był ten mag. Ja stamtąd przychodzę. Dobra. Tu jest ten mag, który tak, tak dostał brutalnie ode mnie. Nawet jeszcze moją strzałę miał w sobie, to zabrałem. O, proszę, dobrze, że się na to nie, nie nadziałem. Takie pułapki na wojownika, na takiego bohatera. O i grzybki weźmiemy do alchemii. Mały włosy bym tam spadł i bym musiał iść tą całą drogę od nowa. Dobra, skóra łosia weźmy. Trzeba patrzeć pod nogi w takim bądź razie, widzę, bo tu bandyci to nakładli tych pułapek, ale bronią tego Kematu. Widzicie? Co to znaczy pieniądze? O, o, wodospad. Coś czuję, że Kematu może tam się czaić.
Stać! Udało ci się dowieść swej siły.
Jest, jest i Kematu.
Nie przelewajmy już krwi. Chyba musimy o czymś porozmawiać.
O czym? O czym chcesz porozmawiać? Zabij Kematu albo porozmawiaj z nim. No i co? Oni byli niemili. Pomagamy, pomagamy tej, tej pani, czy, czy idziemy z nim porozmawiać? Hmm. Szybka decyzja, bo czas leci. Dobra, zabijmy ich. Kto trzyma z bandytami, prawda? No, bandyci ich tutaj goszczą i, i co? I ja teraz będę się w takie rzeczy wikłał. Dobra, dostał. Cofnąć się teraz niestety trzeba. To może nie być prosta walka.
Uciekajmy. Ciekawe, czy chociaż jednego zabiłem. Można to jeszcze otworzyć, żebyście w to wpadli.
Wystarczy! Poddaję się!
Spadam, spadam, spadam.
Nie pokonasz mnie!
Dobra, oni są głupkami i widzę, biegną tamtędy zamiast skoczyć za mną. Ciekawe, czy ja mogę im się tak skryć, żeby mnie odpuścili sobie. Chyba nie. Dobra, będziecie wychodzić, to zaraz wam tu właduję strzały jednemu i drugiemu. Kolejny padł. Oj, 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 tutaj już ja popełniłem błąd. Dobra, spadamy dalej. O, ja tu ciągle łukiem. W takich zaułkach fajnie z nimi się bić, bo oni nie mogą przejść tamci, tylko czekają na tego. O, i dopiero teraz. Może kolejny wziąć. O, uciekasz, uciekasz, uciekasz. Wystraszyłeś się mnie, co? Dobra, został sam Kematu. O, jakie szaty macie nic nie warte. Co ja na was zarobię? Strzały chociaż wezmę. Zero zarobku z was. A ty? To samo. I nawet żadnej strzały nie mogę z ciebie wyjąć. Chodź tu, Kematu. Nie chcę tam podchodzić do ciebie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie bój się. Ja mam tylko łuk. Co prawda rozwinięty dość mocno. O, chyba jeszcze jakiś kolega tu został. A, Kematu cwany wysłał swojego poplecznika najpierw. Już się wystraszyli mojego krzyku. Oj, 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 oj. Ale mnie zrobił. Schował się za załukiem i wraca tu z powrotem.
Załatwię cię!
No, chyba ja ciebie. Dobra, ciebie jeszcze nie przeszukiwałem. Chociaż dwie strzały mi oddał. Naciągnę łuk, bo zaraz znowu im wyskoczy i się wystraszę. Kematu, gdzie jesteś? Dobra. O, jak mi, widzicie, jak mi ten dołożył. Wyleczę się z tym magią. Dobra, mam mało magii, ale już nie potrzebuję. Dobra, przerzućmy się jednak na łuk, bo w łuku mam jednak te skille lepiej rozdane. Na sztylety się dopiero za jakiś czas wezmę, jak już ten łuk troszkę opanuję. Też nie wiem, czy nie zrobiłem błędu, że najpierw sztylety powinienem rozwijać. Ależ miał zasięg. I ja spudłowałem.
Zostaliśmy rozbici!
No. Nareszcie. Kematu, może ty jesteś chociaż trochę bogatszy. Proszę, stówę chociaż mi dał, dobra. Ech, niby tam chcieli płacić pieniądze i w ogóle i wszystko. To zapłacimy ci, jak tylko ją znajdziesz. Oszukaliby mnie. Te ich, te ich, te ich ubrania nawet są nic nie warte. Jedynie ten Kematu miał trochę kasy przy sobie. Idę zobaczę, może tam, tam gdzie stali, jakiś kufer jest. Albo coś. O, tych załatwiłem. Bo u, ten, uzbroiłem pułapkę ponownie. <laughs> I jeden wpadł sobie w nią. Zobaczmy. Ciekawe, czy ktoś jeszcze tu został. O, pływająca strzała. To ją wezmę. Tutaj kogoś zabijałem. O, nawet jego broń leży, tylko nie wiem, gdzie on jest. O, przeszukaj wojownik. Dobra, gdzieś tu jest. No ale standardowo nie ma nic przy sobie ciekawego. Dobra, nawet nie wiem, po co ja się łudziłem. Następny. Idźmy na górę. O, chociaż trochę miodu. Będzie na handel. Miksturka za dwadzieścia warta. Okej. O, jest i kufer. Szkoda, że nie trzeba go otwierać, byłby cenniejszy. No ale dobra. O, no nie jest źle. Dobra, pierścień. Coś tam się zarobi. O, to to może nawet w katalizatorze będę mógł przerobić. Wezmę to, bo już wracam z powrotem do miasta, więc, więc ten, na ten udźwig nie muszę tak zwracać za bardzo uwagi. Kapusta. Głowa pusta. To dziękuję bardzo. Tutaj też nie. Tutaj nie ma nic. To słaby kufer mieliście. Ale chociaż grzyby są. Dobra, jak się teraz stąd wydostać? Tu jest jakieś przejście dalej. Tędy to się nie przycisnę. Idziemy tędy. Nie mam kilofa, mógłbym wydobyć tą rudę, gdybym miał kilof. No ale skoro nie mam, trudno. O, proszę bardzo. Stąd chyba zaczynałem. O, strzały. Wezmę. osiemdziesiąt pięć żelaznych strzał. To już jest coś. Tam jest ten kufer, który tak był ładnie podświetlony. Tutaj są ci bandyci, którzy tak sobie rozmawiali, rozmawiali na samym początku. Dobra, wychodzimy. Kematu zabity. Trzeba poinformować Redgardkę, że już jest bezpieczna. Ciekawe, czy przewidziała jakąś nagrodę dla mnie.
Tu kogoś zostawiłem, ale widzę, że już sępy go... Nie. Myślałem, że sępy go rozszarpały. Dobra, bierzemy wszystko. Zawsze można sprzedać. I na szczęście nie muszę już iść na piechotę, gdyż białą grań mam odkrytą. A zakładam, że tam trzeba iść. Czekajcie, bo znowu jakiś cel zaznaczyłem. Niepotrzebnie. Dobra, oto i Redgardka. No to idziemy do białej grani. Szybka podróż. Siódmy poziom. Piękna sprawa. Dalej noc, ale znowu całkiem fajna. Yy, dobra, Redgardka, czy ty śpisz o tej porze, czy nie? Hmm. Tutaj tej pani nie ma, bo ona mi dała tą, dała mi zadanie na zrobienie sztyletu dla niej, ale już okej. Nie ma jej, to na razie nie będę tego robił. Ludzie wychodzą z karczmy.
Nie obijaj się.
No, przecież dopiero zwróciłem z podróży, chociaż chwilę bym odpoczął. A jeszcze i tak muszę oddać zadanie do Redgardki. Gdzie ta Redgardka, która tutaj była? Gadałem z nią. Ciągle na górze siedzi i pilnuje tego mieszka, który mi się tak spodobał. Aż sobie koło niego usiadła. Nadal siedzi i wcina chleb.
Jakieś wieści o Alikrach?
Tak, zabity, zabiłem, zabiłem tego gościa.
Wreszcie mogę spokojnie odpocząć. Jestem twoją wielką dłużniczką, nie wiem nawet, jak ci dziękować.
Kasa wystarczy, kasa, kasa.
Przyjmij tę nagrodę. Udało mi się przemycić część mojego bogactwa z Hammerfell.
Jaka?
Przynajmniej tyle mogę zrobić.
No to spoko, całkiem nieźle.
Na razie zostanę tutaj.
Tylko co dostanę?
Pamiętaj, że zawsze chętnie powitam cię pod chorągwianą klaczą.
pięćset złota, no to spoko, dobra, dzięki, podoba mi się ten prezent. Mm, co macie w menu?
To zależy.
Pohandlować możemy?
Chcesz pić, jeść, czy i to, i to?
To mogę ci coś sprzedać w zasadzie, wiesz? O. Zabrałem to tym arlikom. Wino sobie weź, a to to będzie do, do craftingu.
W porządku.
Dobra, to dzięki. Późna godzina jest, może spać pójdziesz? Ja się tym mieszkiem bym zajął. Nie? To szkoda.
Potrzebujesz.
Nie, nie, nie. Na ten mieszek tak czekałem. I to zobaczę, czy jeszcze tutaj mogę sprzedać tej pani coś.
Lubię tę pracę, ale jestem gotowa przejść na emeryturę.
Ale z nią to chyba nawet pogadać nie mogę.
Myślałam o sprzedaniu gospody i soldzie. Tak czy inaczej, czego potrzebujesz? Co podać?
O, pokój chcę wynająć, nie chcę. Wydarzyło się coś, coś tu ciekawego ostatnio?
Pewnie nie umknął twej uwagi. To część świątyni Kinaret.
O.
Ludzie chcą, by Danika coś z tym zrobiła, ale nie wiem, czego oczekują.
Dobra, dostałem misję. Może się nią zajmiemy wkrótce.
Magia jest dla słabeuszy, czyli dla elfów. Siedzą w tej akademii. Oczywiście jest też Farengar. Może i jest czarodziejem Jarla. Zaspokójmy ten apetyt, dobrze?
Dobrze, ale widzę, że nie mogę ci nic sprzedać. Trudno.
Daj znać, jeśli będzie ci potrzebne coś jeszcze.
Ten ciągle śpiewa swoje przeboje.
Ochrona w Białej Grani jest w opłakanym stanie.
Dobra.
Sovngarde
Tobie też się to nie podoba, tak na uboczu siedzisz?
Myślisz, że możesz skrzyżować ze mną broń? Zginiesz w sześć sekund.
Myślisz, że dasz mi radę?
A czemu nie? Mogę pokonać każdego w tym mieście. Gołymi.
No to chodź, spróbujmy.
Stawiam sto sztuk złota, że sprowadzę cię do parteru.
Dobra.
Tylko na pięści. Bez broni, bez magii i bez płaczu. No dawaj.
Dobra. To bijemy się.
No chodź. Nie trzeba było tu przyłazić.
Chodź.
Ten opiewa niezłomnych obrońców Skyrim.
Ale naparzanka. Ale żeby się tak z kobietą bić, to nie przystoi.
Niech ktoś coś zrobi!
No dobra, i co? I kto wygrał? Masz już dosyć? Czy będziesz się tłuc z jaszczurką dalej?
To dopiero cios. Uznaję się za pokonaną.
No i dobrze. Chyba zasługuję na stówę, co?
Od lat nie stoczyłam takiej walki. Masz.
No, to dzięki wielkie. Muszę się wyposażyć jeszcze mimo wszystko w ten łuk. Spokojnie, to był uczciwy zakład, który wygrałem. O, przyszła tutaj.
Ostro.
Idziemy po mieszek. Cicho, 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 bo przyjdzie. Idzie.
O, Sadir.
Ragnar Czerwony, zuch chociaż drań,
Tak, mamo? Musisz usunąć te plamy.
A, dwanaście sztuk złota.
zwiedził niegdyś naszą białą grań.
Wypadku.
Zamknijmy drzwi i sprawdźmy jeszcze, co jest w szafie. O, czterdzieści było warte. Trochę było warte, ale... O, złoto. No to zabieramy. O, złoty pierścień. Trochę mógłbym się tu obłowić, ale na, na razie nie jestem członkiem gildii złodziei, więc nie mogę im niczego sprzedać. Kolejne złoto, bardzo fajnie. A co tu się dzieje? Jakiś... O, przyszła tu spać. Jak dobrze, że nie wróciła tam, chociaż na chwilę. Szybko się ruszała. Ten tańczy. Ona. Dostała po głowie i teraz zaczyna tańczyć. Dobra, o tej porze to zakładam, że kupiec jest już zamknięty, prawda? Tak, zamknięty. No dobra, moi drodzy, no to cóż, to ja będę kończył. Poczekam tutaj do rana, sprzedam wszystko, co mam. Yy, sprzedam wszystko, co mam i cóż, no i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Bo nie będę was trzymał tutaj, na, żeby, żeby poczekać i żebym sprzedał te rzeczy, bo to nic ciekawego, tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, to cóż, dzięki wielkie, że byliście, że oglądaliście. Życzę wam miłego dnia. Jak się podobało, to oczywiście subskrypcja, łapka w górę, mile widziana. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!